Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno przed tobą jest nowy początek, coś nowego, coś pięknego i też jakieś problemy zażegnacie w waszych związkach i zacznie się wam na nowo układać. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz dostać jakąś przykrą wiadomość, uważaj. Jeśli chodzi o pracę, widzę, że wiele z was będzie się w tym czasie przemieszczać, jeździć za pracą, no i też może was czekać praca właśnie w podróży. A kartą tygodnia jest dwójka pentakli, więc czeka was jakiś sympatyczny prezent. Wiele z was może zalegalizować związek w tym tygodniu, wiele par, no i też jakieś długi będą wam zwrócone i też wy będziecie musieli uregulować długi. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o byka, to wejdziesz w taką jakąś niepewność uczuciową, dopadną cię depresje, przestanie się tobie układać, ale pamiętaj, że zawsze po burzy jest słoneczko, no i możesz się dowiedzieć, że właśnie twoja partnerka, partner nie jest ci wierny. Jeśli chodzi o zdrowie, widzę tu spotkanie, wizytę lekarską. Ona jest potrzebna, dlatego że ona przyniesie pomoc i rozwiązanie problemu. Jeśli chodzi o pracę, spełnienie marzeń i osiągnięcie tego, czego chcesz w pracy. Widzę też, że będziecie w tym tygodniu podróżować. Wiele z Was też może pójść na jakieś wesela, przyjęcia. A kartą tygodnia jest walet pentakli, więc czeka Was jakiś dodatkowy pieniądz. Będziecie mieli osobę, która będzie Wam pomagać. No i jakiś zodiakalny byk będzie miał na Was jakiś wpływ. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o pannę, to na pewno w uczuciach będzie bardzo sympatycznie, bardzo gorąco. Pamiętaj, że osoba darzy Cię prawdziwym uczuciem. Wiele z Was też stanie w tym tygodniu na ślubnym kobiercu. I Wasze Nad waszymi związkami zapanowały siły wyższe. Wsparcie, pomoc, ochrona. Jeśli chodzi o zdrowie, będzie się czegoś bardzo obawiał, bał, więc strach przeszkadza, a nie pomaga w pokonywaniu problemów. Nie bać się, rozwiązać sytuację, bo ona się rozwiąże. Jeśli chodzi o finanse, to widzę dodatkowy pieniądz, stabilną pracę, no i też coś możecie zakończyć odnośnie pracy. A kartą tygodnia jest czwórka pucharów. Więc w tym tygodniu taki troszeczkę brak porozumienia z ludźmi, taka izolacja trochę. No i też właśnie mogą Was dopaść problemy zdrowotne. Dlatego tak się będzie działo. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to zastanów się, czego chcesz, dąż do tego, bo to osiągniesz. Przed tobą jest wielkie szczęście, nierealna miłość, wspaniała miłość. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno osoba wysoko postawiona w medycynie pomoże ci rozwiązać twój problem, także na pewno pokonasz problemy zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, dobry rozgłos, sława dla twojej firmy, czas po prostu będzie ci sprzyjać. A kartą tygodnia jest słońce, więc wiele z Was może wejść w związek małżeński. Na pewno będziecie zajmować swoje miejsca według swojego wykształcenia, nauki, więc bardzo pomyślny czas, jeśli chodzi o wodnika. Dla wodnika bardzo sprzyjający czas. Bliźnięta, uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może stracić głowę dla miłości, zakochać się, ale też w waszych uczuciach będzie fantastycznie. Wszystko pod szczęśliwą gwiazdą się będzie układać. Jeśli chodzi o zdrowie, no to nie żałuj, zainwestuj w siebie, bo to jest potrzebne. I na pewno pokonasz problem zdrowotny w pracy, stabilizacja finansowa. Możesz coś w tym tygodniu kupić, coś dla rodziny, dla życia, dla domu, zainwestować w coś pieniążki. A kartą tygodnia jest trójka pucharów, więc czeka cię dobra zabawa, impreza, spotkanie, ale też uważaj, żeby twoja partnerka, partner, no po prostu nie mieli coś na boku, żeby po prostu was nie zdradzali. Uważajcie na zdradę. Waga, Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o wagę, to widzę zobowiązania przed wami, z których się będziecie musieli wywiązać. W zdrowiu macie ochronę sił wyższych. Na pewno jest pokonanie problemu. Jeśli chodzi o pracę, mogą być jakieś problemy, które będą was przewyższać, ale szybko pokonacie ten problem. I też widzę, że wiele z was będzie się dokształcać na jakichś kursach, żeby podnieść swoje umiejętności zawodowe. A kartą tygodnia jest As buław, więc przed wami dobry start, nowa wiadomość. Możecie dostać właśnie prezent też. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie się czegoś bał, więc nie bój się, rozwiązuj problem w związkach z uczuciem, bo wszystko ci się poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na serce, na układ krążenia, no i też na złą dietę, no i też co za dużo to niezdrowo. <clears throat> Jeśli chodzi o pracę, spełnienie marzeń, pokonanie wszelkich problemów, wielkie szczęście. A kartą tygodnia jest szóstka pucharów, więc powrót do przeszłości, powrót do związku sprzed lat. No i też możesz kogoś spotkać, kogo dawno nie widziałeś. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele związków może przechodzić jakiś trudny czas, będzie wam brak porozumienia, będziecie się czuć bardzo wyobcowani. Jeśli chodzi o zdrowie, tu jest, widzę, fachowa pomoc, jesteście pod dobrą opieką, no i oczywiście pokonanie problemów zdrowotnych. Pracy będzie bardzo dużo, nie będziecie wiedzieli, gdzie ręce włożyć, ale to wszystko się będzie opłacać. A kartą tygodnia jest siła, więc tydzień będzie intensywny, na pewno dopadnie Was zmęczenie, ale też możecie mieć kontakt z policją, z osobą urzędową. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to czeka Cię szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina. Wszystkie sprawy Ci się poukładają bardzo pomyślnie.
Jeśli chodzi o zdrowie, będziesz się zastanawiał, co ci jest, czy warto iść na tą wizytę lekarską. Jak najbardziej warto, dlatego że to przyniesie pomoc i pokonasz problemy. Jeśli chodzi o pracę, finanse, będzie bardzo stabilnie i też będziesz mógł zainwestować coś w tym tygodniu. A kartą tygodnia jest Królowa Pentakli, więc czeka Cię stabilny pieniądz, dobry pieniądz i będziesz bardzo zadowolony i szczęśliwy. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czeka Cię takie trochę osamotnienie. Wiele z Was może zakończyć swoją relację i ogólnie w związkach będziecie się bardzo czuć samotni. Jakiś zły czas będziecie przerabiać. Jeśli chodzi o zdrowie, to też dopadną Was problemy i na pewno coś będziecie musieli zakończyć dla własnego dobra, żeby Wasza kondycja, Wasze zdrowie się poprawiło. Jeśli chodzi o pracę, stabilność, dobre finanse i Wasze finanse będą rosły w górę. A kartą tygodnia jest Królowa Denarów, więc na pewno stabilizacja finansowa, pieniążków Wam nie zabraknie i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny koziorożec. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Tobą zerwanie ze starym, początek nowego. Jakiś zły okres w Twoim życiu uczuciowym się zakończył. Przed Tobą jest nowy okres, nowe możliwości, szczęście. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na żołądek i zainwestuj w siebie. Nie żałuj, a w ten czas pokonasz problem. W pracy stabilizacja, przypływ gotówki i w końcu tych pieniążków nie będzie Ci brakować. A kartą tygodnia jest cesarz, więc jakiś mężczyzna będzie miał wpływ na Twój tydzień. Na pewno też będziesz musiał podejmować męskie decyzje. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę harmonia w związku. Będziecie dążyć do jednego celu. No i samotne ryby w tym czasie spotkają kogoś do stałego związku, gdzie stworzą wspaniały związek oparty na przyjaźni, na uczuciu, na wspieraniu się.
W zdrowiu wiadomość, ale nie będzie to aż takie złe, na pewno pokonasz problemy zdrowotne. No i w pracy jakiś etap się zakończy. Wiele z Was też może stracić pracę, ale pamiętajcie, że po burzy zawsze jest słońce. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie martwcie się, dlatego że bardzo szybko znajdziecie nową, lepszą pracę. A kartą tygodnia jest Król Buław, więc jakiś przyjaciel będzie Wam pomagał w jakiejś kwestii. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.